Cześć. Nagrywamy z Tokio w dalszym ciągu szóstego listopada, ale to bardzo pilne. Pilne, koniecznie to zobacz.
Dzień dobry, to dzisiaj drugi film. Mam nadzieję, że Was nie zmęczymy sobą.
Jest to bardzo pilne i musimy Was przestrzec.
A, to koniecznie trzeba zobaczyć. Wszystko rzućcie. Słuchajcie, jak myjesz teraz naczynia, robisz kolację, bo jesteś w pracy, rzuć. <laughs> Bo to pilne.
To jest strasznie ważne. Róbcie zapasy.
Zapasy pokładów dobrego humoru oczywiście. Zapasy optymizmu. Czy, czy o czym myślałaś?
Myślałam o tym, jakie wszystko teraz jest pilne i są przemarsze wojska.
Mm.
Te wojska o tym nie wiedzą i ludzie mieszkający w pewnych krajach o tym nie wiedzą.
Znaczy Rosja podobno się szykuje do wojny, tylko że nikt tego w Rosji nie wie. Yy, ani w, w mediach nieoficjalnych. No jesteśmy, posłuchajcie, po kilku filmikach prepersów. Stąd też nasz humor. Humor nam dopisuje.
Tak. Róbcie zapasy, y, jakaś mała piwniczka wina wybornego, druga piwniczka piwa, no i wódka, y, bo w razie jeśli wino i piwo nie przyda się, nie pomoże, to wódka wtedy.
Najlepiej. Mm.
No i myślę, że już te najważniejsze rzeczy, yy, poinformowałyśmy Was o tych najważniejszych rzeczach, a teraz dlaczego chcemy porównać wideo, które zawierają pilne, strasznie ważne treści, niebezpieczne. Musisz to wiedzieć, musisz to obejrzeć. Porównamy to z takimi wideami, które są pozytywne, konstruktywne, realistyczne i wnioski sobie będziecie mogli wyciągnąć sami.
No teraz to się trochę śmiejemy, bo oglądałyśmy przed chwilą takie, takie wideo prepersa, które nas rozbawiło. Ale może na chwilę trochę powagi, dlatego że oglądałyśmy ponad tydzień temu wideo innego pana Prepersa, który już no niestety nie żyje, więc tu się nie będziemy śmiały. Ale mamy kilka refleksji na ten temat. Słuchajcie, chodzi o wideo, które nazywa się Ostatni dzwonek. I to wideo sobie bardzo często teraz też podajemy w mediach społecznościowych, jedna osoba drugiej. Myśmy to oglądały jakieś chyba dziesięć dni temu to było. Trochę, kilka dni po śmierci autora filmiku. No i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że autor filmu w tym filmiku kilkakrotnie właściwie przepowiada własną śmierć. On tam w którejś minucie mówi, że być może jest to jego ostatnie przesłanie.
Czy ty sobie wyobrażasz, że ja i ty teraz powiemy, słuchajcie, to może nasz ostatni filmik już jest? Nigdy bym czegoś takiego nie powiedziała.
I wszystkie, wszyscy róbcie zapasy.
A no tak, bo koniecznie.
A jeszcze powiedzmy, że wszyscy będą umierali z głodu i będzie, będą żebrali o kromkę chleba.
Znaczy tam w tym filmie jeszcze było, że wszyscy będą umierali, będziemy umierali na zawały serca i ze stresu. No i zgadnijcie, jak ten youtuber umarł. Na zawał serca i prawdopodobnie od stresu. Więc no jest to jakby jakiś naprawdę prawie jak zły omen, to wszystko, co mówi w tym filmie.
Mógł też być zaatakowany przez ludzi, ponieważ miał jakieś problemy, zatargi z ludźmi, którzy zajmowali się, był jakiś gang tam w jego okolicy, tak? I
No, mógł być zamordowany, oczywiście.
on, on, on się naraził ludziom z tego gangu, więc mogli go też zamordować. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że nasze myśli kreują naszą rzeczywistość i to, co dużo, często razy powtarzamy, to, co mówimy, to ma taką tendencję, ma taką wredną tendencję, żeby się spełniać. Moja prababcia wierzyła w to, że to, co się często powtarza, to y, się spełni. Więc ponieważ ona chciała umrzeć y, nagłą śmiercią, to zamiast przeklinać tak jak wszyscy inni ludzie, to ona mówiła często nagła śmierć. Bodaj by to nagła śmierć, bo ona uważała, że jeśli będzie to powtarzać, to tak się stanie. I tak się stało. Czyli tutaj testujemy, prepersi testują na sobie, czy zdarzy się to, czego oni sobie winszują. My tutaj możemy powiedzieć, że to jest tak, jak mówiłyśmy w jednym z filmików, tak jakby za naszymi plecami stał anioł stróż, który spisuje nasze pragnienia. Jeżeli często powtarzamy pilne, nagłe, atak, już koniec, to już koniec, ostatni dzwonek, ostatnie przesłanie, atak serca, wszyscy umierają z głodu, przygotowujcie się, przemarsze wojska. Z, z jednej strony jest to fajne dla tych ludzi, którzy o tym mówią, bo oni to traktują jako zabawę i jako ym, przygodę. Prepersi to jest, prepersi to jest przygoda, przygoda harcerska, e, bawimy się w prepersów.
Znaczy takie jest nasze domniemanie. Ale...
Oczywiście nie ma problemu z robieniem przygotowań, robieniem zapasów, My zawsze mamy jakieś tam zapasy. W moim przypadku mi się zapasy przydały w dwa tysiące jedenastym roku po eksplozji w Fukushima i po wielkim tsunami, gdzie przez dwa tygodnie były puste półki w sklepach moich okolicznych, a ja miałam zapasy.
Miałeś zapasy? To, co Hania wam teraz powiedziała, to troszeczkę jest y, konkluzja naszych przemyśleń i dyskusji dzisiaj, bo ja się tobie przyznałam, że ja też jestem takim prepersem poniekąd.
Mhm.
To znaczy, przyznam się, że lubię filmy katastroficzne i lubię sobie wyobrażać, że jest jakiś, jakiś doomsday, a ja z tego wychodzę bez szwanku, tak jak bohaterka filmów katastroficznych. Także nie potrafię oglądać horrorów, nie potrafię oglądać filmów akcji, gdzie, gdzie krew siurka z ekranu, bo są zbyt dla mnie po prostu brutalne, ale lubię filmy właśnie typu katastroficzne.
Mhm.
I ja, kiedy było w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy u nas no, była też tutaj taka mała apokalipsa w Tokio po trzęsieniu ziemi, które w Tokio miało siłę ponad pięć w skali Richtera. Y, oczywiście tsunami, które y, zabiło dwadzieścia tysięcy osób, to ty miałaś zapasy w domu.
Mhm.
Ja nawet nigdy nie myślałam o zapasach, ale ja, ze mnie nie wyszedł preppers, tylko właśnie ta chęć przygody, więc ja uciekłam z Tokio. Przez wiele lat bardzo sobie gratulowałam intuicji, że uciekłam w tą noc, kiedy nad Tokio przeszła fala radioaktywna. O czym dowiedzieliśmy się dopiero w maju. Mówimy czternastego marca, z czternastego na piętnastego marca przyszła w nocy fala radi- radioaktywna.
Mhm.
Ja uciekłam do Osaki z dziećmi o dwudziestej pierwszej, czyli jeszcze przed tą falą. Więc powiem wam szczerze, że ja uważam, że prepersi, to tak jak powiedziałaś, oni to lubią. Oni się na to chcą przygotować, bo to jest, oni tym żyją. Im to daje, dodaje wiatru w żagle, to jest przygoda. To jest taki, taki powrót do dzieciństwa, może zabawa w wojnę, zabawa w przetrwanie, partyzantka, harcerka i tak dalej. Ale niestety ludzie, którzy słuchają prepersów i którzy ich naśladują, to już niekoniecznie, tak? Są to ludzie, którzy dają się wkręcić w ten lęk, w strach i to już nie jest dobre, i to już nie jest zabawne, a ani to już nie jest przygoda. I do nas jedna pani napisała na nasz kanał jakiś czas temu, no czy ma robić zapasy, czy nie, bo ona nie wie. I ja jej odpisałam, tak, proszę zrobić te zapasy. Koniecznie. Jak pani o tym myśli, niech pani zrobi zapasy. Ale jak pani już zrobi te zapasy, to proszę już nie drążyć tego tematu, proszę zamknąć temat i przestać w ogóle o tym myśleć.
Mhm.
Także jak ktoś się martwi, robić zapasy, nie robić, to nie męczcie się tą myślą, idźcie, zróbcie te zapasy i zajmijcie się czymś innym kompletnie, tak? Bo zapasy, no warto mieć, no tak jak My żyjemy w takim kraju, że, że co chwilę może być odłączony prąd, tak? Bo, bo...
W Japonii się zaleca robienie zapasów. W Japonii się zaleca, żeby mieć zawsze wodę, mieć jakieś torby przygotowane na przypadek trzęsienia ziemi, że nam się zaczyna nagle dach zawalić na głowę.
Tak.
Trzeba mieć torbę, w tej torbie wodę, w tej torbie latarkę, w tej torbie coś do jedzenia, gotówkę, baterię.
Baterie do radia.
Jest cały spis rzeczy, które należy mieć na taką okoliczność. I nie ma oczywiście problemu, żeby mieć jakieś zapasy.
Masz?
<laughs> Nie, nie.
Masz torbę? Też nie mam torby.
Nie, bo też i przygotowywanie się na jakąś ewentualność powoduje, że generujemy y, prawdopodobieństwo pojawienia się tej ewentualności. Wtedy ta ewentualność ma tendencję się do nas przybliżyć i ma tendencję nas y, zadziwić.
Ja tak jak powiedziałam, ja mam też tam trochę z duszy prepersa. I ja zrobiłam rok temu zapas, dlatego że mam kryjówkę w górach, dom. To też jest troszeczkę część planu, tak? Bo zawsze chciałam mieć jakiś taki dom na wsi, nie w tym Tokio, gdzie mieszka, jak wiecie, z przyległościami trzydzieści osiem milionów ludzi.
Mhm, mhm.
To tutaj jakakolwiek, jaki kataklizm, no to wszyscy chyba się, nie wiem, utopimy w własnym szambie, że tak powiem. Więc y, zrobiłam zapasy, bo tam jak spadnie śnieg, jak ty wiesz najlepiej, to auto już nie podjeżdża na górę do domu, no i trzeba wszystko na plecach wnosić. Oczywiście te zapasy mi się y, ważność skończyła i część z nich poszła do kosza na śmieci niestety. Ale w Japonii niemniej jednak tak, no, tu jest tyle kataklizmów, jakby klęsk żywiołowych, że zapasy warto mieć, więc jak komukolwiek to spędza sen z powiek, to zróbcie te zapasy, ale nie żyjcie tym.
Tak, trzeba zrobić zapasy, ale teraz jak też działa myśl człowieka, jak działa nasza siła kreacji, jak działa nasza siła łączenia się ze wszystkim, co jest. To będzie anegdotka, którą ci opowiadałam dziesięć razy, więc ty nie słuchaj, a ja to opowiem, że leciałam kiedyś samolotem z moim małym synkiem. Leciałam z Polski do Tokio i ten samolot został zaatakowany. Zaczął się strasznie telepać, czyli niby to były normalne tur- turbulencje, ale na tym odcinku nigdy nie było turbulencji, jak latałam przez dwadzieścia lat i nagle tak straszne turbulencje. Wszyscy musieli się przypiąć w tym samolocie, więc mamy chwilę grozy. Chwilę grozy takie, że samolot zaczyna nabierać takich turbulencji, tak trzęsie, tak trzaska tym samolotem, że może, mogą się połamać skrzydła i może dojść do jakiejś katastrofy, naprawdę.
Ja wtedy poczułam, że my naprawdę jesteśmy na granicy katastrofy, ale ponieważ leciał z nami, ze mną mój synek, to nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby wpadać w panikę lub wizualizować katastrofę, być w strachu. Poczułam, że jeżeli się uspokoję, jeżeli ja wyciszę siebie wewnątrz, to ten samolot być może się do mnie dostroi i też się wszystko wyciszy. I starałam się wyciszyć. Kiedy się wyciszyłam, okazało się, że samolot też się wyciszył. Ja poczułam takie połączenie między mną i samolotem. Wszystko się uspokoiło i poczułam, że już do końca, do Tokio samego nie będzie żadnych turbulencji. No i tak było, jak czułam. Miałam wtedy taką możliwość sprawdzić doświadczalnie, jak działa spokój, jak działa siła spokoju, którą można emanować. I tutaj ja zawsze jestem orędownikiem tego, żeby ćwiczyć się w spokoju. Jako antyprzykład do naszych prepersów i do tych, co pilnie natychmiast na gwałt trzeba zobaczyć, jak oni nas zabiją, jak W H O, jak co nam zrobi, co zrobi nam Bill Gates.
Co nam szykują? Hmm.
My o tym mówimy od dziewięciu miesięcy, jakie były plany Rockefellerów, jakie były plany W H O, po co powstało W H O, O N Z. Naprawdę nie trzeba nam tego powtarzać po sto razy dziennie, a niestety mamy osoby, które nam ciągle przysyłają takie informacje i nas straszą, straszą, straszą. Pilne, natychmiast, umrzemy, koniec już z nami. A to jest taka nasza wspólna chwila, taka nasza chwila próby, w której mamy spróbować opanować strach i poprzez spokój wytworzyć zupełnie inną rzeczywistość. To, że stoi za każdym z nas anioł stróż, spisuje, o co się prosimy, że tak powiem, to jest nieprawidłowe, ale tak powiem, bo stoi tak jakby anioł stróż, albo stoi też wszechświat, po prostu wszechświat jest. I wszechświat czuwa nad tym, co my myślimy, czego pragniemy, co wizualizujemy i nam to daje. Nie bez kozery dwa tysiące lat temu przyszedł taki człowiek, który powiedział, e, jeśli się modlisz, to wejdź w dom swój, w jamę swoją, nie idź do bożnicy, nie módl się głośno, tylko wejdź w dom swój, w jamę swoją i tam módl się do Ojca, który jest w niebie, a Ojciec cię usłyszy i da ci wszystko, czego potrzebujesz, bo wie, czego ci potrzeba. I ja na tej zasadzie działam i obserwuję dwa, dwie strony tego medalu. Jedną stroną medalu to był nasz preppers, który dużo mówił o śmierci na atak serca, o ataku, o stresie, o tym, jak będziemy wszyscy ginąć teraz i umierać. I jako, podawał to jako pewnik, też powiedział, że to jest jego ostatni, ostatnie przesłanie.
I on nie zostawiał cienia wątpliwości ani nadziei w swoich przekazach, niestety.
I tak jakby wszechświat Spowodował, że wysłuchał tych myśli i te, i te ym, wydarzenia nastąpiły zgodnie z zapowiedziami, ale nie dla nas, tylko dla właśnie tego człowieka, który to mówił. A ja obserwuję pozytywnych ludzi, do czego i was zachęcam. Obserwujmy pozytywnych ludzi. Za przykład podam tutaj Roberta Davida Steele, bo o nim rozmawiałam wczoraj z moją siostrą. Akurat wiele filmów Roberta Davida Steele obejrzałam do tej pory i Robert David Steele zaprasza do siebie osoby, które są pozytywne, konstruktywne, które działają na rzecz stworzenia nowego systemu prawnego, nowego systemu podatkowego, bez podatków, nowych systemów bankowych, nowych sposobów kooperacji ludzi ze sobą, nowych, nowej gospodarki. Wszystkiego po nowemu na warunkach, jak to nazywa Robert David Steele, open source everything, czyli wszystko open source'owe, wszystko, wszystkie pomysły, fantastyczne pomysły na prowadzenie gospodarki, organizacji kraju, organizacji społeczności, walut, wykorzystania informatyki dla korzyści, wykorzystania energetyki dla korzyści ludzkości.
Mhm.
Wszystko to powinno być udostępniane na zasadzie open source według Davida Steele i on tworzy takie archiwa wiedzy. Jest człowiekiem konstruktywnym, zna się z senatorami, z politykami i tworzy plany, projekty tego, jak należy postępować. Robi je dla Donalda Trumpa. Bardzo ceni Donalda Trumpa. A dzisiaj y, dowiedziałyśmy się od Benjamina Fulforda, że Benjamin Fulford również docenia wspaniałe starania Roberta Davida Steele i też go uważa za osobę, która powinna być na szczycie i zarządzać powstaniem nowego porządku w U S A, powstaniem nowego systemu służącego ludziom przede wszystkim. Czy Robert Steele jest w takim razie naiwnym, głupim blondynem? Bo ja tutaj się spotykam z zarzutami, że jestem naiwną, głupią blondynką. Bo jestem pozytywna. Robert David Steele jest byłym agentem C I A, uczestniczył wielokrotnie w tworzeniu projektów fałszywej flagi. Wie, jak funkcjonują służby, wie, jak funkcjonuje wojsko, wie, jak funkcjonują banki, wie, jak, wie, jak funkcjonuje rząd amerykański.
Wie, jak funkcjonuje polityka światowa. <clears throat> Ale on negatywnym aspektom tego świata, on nie ma złudzeń. On wie, y, jakie są role masonerii, Rothschildów, trzynastu rodów. Pisał o tym, mówił o tym i mówił też dużo negatywnych rzeczy odnośnie C I A, F B I, y, wojska i tak dalej. O wojnach, które są wojnami agresywnymi, takimi faszystowskimi wojnami. Wojny prowadzone przez U S A, wojny na Bliskim Wschodzie, wojny w celu grabieży gospodarczej. Robert David Steele poświęca sprawom negatywnym pięć procent swoich wystąpień, a sprawom pozytywnym i pozytywnemu kreowaniu rzeczywistości poświęca dziewięćdziesiąt pięć procent swojej energii. I jakie są efekty? Komuś, kto poświęca sto procent swojej energii na, y, wizualizowanie rzeczy negatywnych, to się spełnia. Komuś, kto poświęca dziewięćdziesiąt pięć procent swojej energii na wizualizowanie, y, pozytywnego obrotu spraw, też może się to wszystko spełnić, prawda?
A jeszcze powiem taką rzecz tutaj, myślę, że nawiązuje do tego znakomicie. Ryszard Kapuściński w jednej ze swoich książek, to chyba było w autoportrecie reportera, jeżeli dobrze teraz pamiętam, a jak nie, to w książce ten inny, ale raczej to był autoportret reportera. I on mówi tak, jeżeli oglądamy, no wtedy mówię tylko o głównych mediach, głównego nurtu, bo nie było jeszcze alternatywnych. Kiedy oglądamy telewizję, radio, słuchamy, czytamy prasę, to wyłania się obraz świata, w którym dziewięćdziesiąt pięć procent to są wojny, konflikty, głód, klęski żywiołowe. A pięć procent czy też dziesięć procent to są ludzie żyjący w dostatku, w szczęściu, w pokoju. Podczas gdy jest dokładnie na odwrót, prawda? dziewięćdziesiąt procent świata, no może mniej, ale, ale większość świata żyje sobie normalnie. W zależności, prawda, od okresu, teraz może trochę mniej normalnie niż zwykle, ale mówimy o czasach jeszcze przedcovidiańskim, czyli jak mamy taką, no, pseudonormę, a w dziesięciu procentach to się toczą konflikty, wojny i, i tak dalej, i wszystkie różne jakieś tragedie. Czyli są to totalnie odwrócone proporcje. A teraz co widzimy, to że do tego dołączyły jeszcze media alternatywne. Czyli ten obraz świata, kiedyś to było tylko telewizja, wystarczyło ją wyłączyć i już nie musieliśmy widzieć tego dziewięćdziesiąt procent świata w pożodze, prawda?
Mhm.
A teraz jak sobie jeszcze to generujemy dodatkowe, bo sobie to przesyłamy te linki. Ja szczerze mówiąc nawołuję od, do przestania przesyłania sobie tych różnych łańcuszków. To jest dla mnie też jakaś zabawa w taką konspirę. Jakieś mamy secret society, tajemne stowarzyszenie, wysyłamy sobie linki i my się, generujemy w sobie najgorsze emocje typu strach, lęk,
Mhm.
nie wiem, niepokój, tak?
No, prze-, przesyłamy so-, przesyłajmy sobie, taki apel od nas, przesyłajmy sobie rzeczy konstruktywne, pozytywne, y, inicjatywy, ale przy tym na przykład na Facebooku to zamiast to sobie przesyłać na Messengerze, to lepiej to opublikować jako post i wtedy będziemy wszyscy mogli udostępniać, każdy to zobaczy.
Mhm. No tak, Messenger,
Nie ma sensu używać do tego Messengera według mnie.
no to jest zapychanie czyjejś prywatnej skrzynki, więc ja bym sobie z tym dała jednak spokój.
Ostatnio dostałyśmy wczoraj, wczoraj, dzisiaj dostajemy pilne, straszne, straszne wiadomości. Musicie to koniecznie zobaczyć, bo są tak złe, musicie, są tak złe, po prostu yy, koniec świata.
Musicie się nastraszyć, za bardzo pogodne jesteście, za dobrze wam.
Zaglądamy do tych wiadomości. Pan ma taką wizję końca świata, tak jak już pan przed nim, który już nie żyje, też miał wizję końca świata i ten pan, kolejny pan ma no, kolejną wizję swojego końca świata.
Pan ma już tik nerwowy na twarzy, jak o tym mówi, więc te wizje mu nie służą.
I koniecznie musimy to zobaczyć, ale nie ma nic na poparcie swoich wizji. To są wizje. Więc w dalszym ciągu nie jest to wiedza, nie są to informacje, tylko to są wizje, to są przypuszczenia. I tymi przypuszczeniami żyjemy od dziewięciu miesięcy. Straszymy się tym, że są ruchy wojsk, straszymy się tym, że ktoś przygotowuje szczepionki, straszymy się tym, że ktoś przygotowuje chipy.
I zawartość takiego filmiku już można wstępnie ocenić po ikonce często, czyli tym zdjęciu, który jest z tytułem filmu.
I na ikonce musi być no, Armagedon. Zgliszcza i ruiny, zgliszcza i ruiny, bo to już jest przesądzone.
Mhm.
Ale taka uwaga od nas. Zgliszcza i ruiny, wizualizowanie sobie zgliszcz, ruin, destrukcji, śmierci. Pierwsze może uderzyć w tego, kto, kto to prorokuje. Więc ostrzegamy was. Uważamy na swoje myśli, uważamy na swoje emocje, uważamy na to, co generujemy z siebie, bo to, co dajemy, to wraca do nas z powrotem. Tu miałyśmy dwa przykłady. Przyka- przykład prepersa, który zmarł. Wszystkie przepowiednie, które sam zrobił na swoim filmie, mu się sprawdziły, jemu, nie nam, jemu. I przykład człowieka pozytywnego, Robert David Steele. Ja mu prorokuję bardzo świetlaną przyszłość i przyszłość jego ideom, bo idee open source everything będą podwaliną pod nową ludzkość, a on może zostać właśnie wyznaczony na osobę, która będzie piastowała jakieś wysokie urzędy, dlatego że jego pozytywne podejście zostało docenione przez wszystkich. Ja wczoraj mówiłam mojej siostrze, że dla mnie to byłoby dobrze, żeby Donald Trump był takim reprezentacyjnym prezydentem do reprezentacji U S A, a Robert David Steele powinien być urzędującym prezydentem, takim prezydentem gospodarczym od prowadzenia spraw konkretnych, konkretnie ustawiania gospodarki we właściwy sposób, no i oczywiście innych dziedzin też, bo to wszystko się ze wszystkim wiąże.
Mhm.
Także no, ym, zachęcamy do bycia pozytywnym.
No i tak na zakończenie, jeszcze pod kątem prepersów, że popatrzcie, ktoś, kto całe życie spędził na przygotowaniu się do właśnie takiego wydarzenia, że te wszystkie umiejętności mu się przydadzą, czyli najlepszy preppers w naszym kraju może, pokazuje, że na wszystko był gotowy. Był gotowy na brak prądu, brak żywności, brak wody, ale nie przygotował się na własną śmierć. Bo tydzień przed śmiercią, kiedy nakręcił ten swój chyba przedostatni, jeżeli się nie mylę, film, nie wyglądał w ogóle, że miałby sam umrzeć, prawda? Niewykluczone, tak jak powiedziała, że ktoś mu w tym pomógł. Niemniej jednak nie był na to przygotowany. Więc żadne prepersowanie nam tak naprawdę nie pomoże w tym najważniejszym chyba momencie naszego życia.
A ja z kolei wierzę w to, co mówił Abraham Hicks, żeby płynąć z prądem. Po prostu będzie, co ma być. Prosimy o wszystko, co najlepsze dla siebie. No, niektórzy chcą przeżyć przygodę, niektórzy chcą yy, swojej śmierci. Nie można im tego odebrać, ale ja chcę płynąć z prądem, chcę, żeby yy, wszystko, co dobre do mnie przychodziło. A jeśli mam umrzeć, to umrę i jeżeli umrę, to będę już w innym świecie i ten tutejszy świat nie będzie mnie dotyczył. Więc po co się martwić na zapas?
I żeby nie było, że znowu usypiamy czujność, więc jak ktoś ma wewnętrzną potrzebę zrobienia zapasów, niech je zrobi, no tak jak powiedziałyśmy, ale już potem nie myślcie o tym tak cały czas, zajmijcie się czymś innym.
No właśnie, ale yy, nie usypiamy teraz czujności. Bądźcie czujni, bądźcie przygotowani, bądźcie czujni na to, co mówicie i o co prosicie anioła stróża, bo to wam zostanie dane.
Lepiej uważać.
Uważajcie. <laughs> Pozdrawiamy.
Pilne. Pozdrawiamy, dziękujemy bardzo.